Że taki bombsite kryty przez legendę, no i Freiberg już z jednym fragiem, Neo również dokłada kolejne trafienie, Neo z dwoma trafieniami. No wiele osób jest ciekawe, jak Neo będzie sobie radził, kiedy nie igluje, kiedy to nie on ma prowadzenie na swoich barkach, ale proszę bardzo.
CSGOLombard.com to tutaj kupisz coinsy do swoich ulubionych ruletek. Wszystko za wygodne dla Ciebie metody płatności.
Się ustawia. No póki co akurat to właśnie na bombsite, który wydaje się, że będzie atakowany przez drużynę Windigo, czyli bombsite B. Tutaj Neo nie jest osamotniony, wraz z nim Freiberg, można powiedzieć, że taki bombsite kryty przez legendę, no i Freiberg już z jednym fragiem, Neo również dokłada kolejne trafienie, Neo z dwoma trafieniami. No wiele osób jest ciekawe, jak Neo będzie sobie radził, kiedy nie igluje, kiedy to nie on ma prowadzenie na swoich barkach, ale proszę bardzo, on strzela, 3 trafienia dla niego, kończy rundę Merc. Wejście w spotkanie takie, jakiego myślę mogliśmy się spodziewać, albo jakie sobie mogliśmy wymarzyć. 3 trafienia dla Filipa w tej rundzie numer 1 pałacu swojego przeciwnika. Filip, który na razie problemy, a Ship daje sobie znać na plecach. Dokłada jeszcze jednego fraga. Ostatni zawodnik przy życiu to Bubble, ale ten będzie miał no, strasznie ciężkie zadanie. Przeciwko niemu Freiberg, przeciwko niemu Blame. Ten drugi już rozbraja bombę, Heroic zakończy rundę trafieniem, no i sfinalizuje to wszystko. Zdobyć przewagę nad rywalem, ale to nie wychodzi. Jeszcze Merc wyciąga z Digla Wiktora, ale z natychmiastową odpowiedzią to Poison. Nie ma większego problemu, żeby wyeliminować swojego rywala. Neo z jednym, z drugim. Może za chwilkę fragiem zabrakło amunicji, ale i tak ułatwi drogę swoim kolegom, żeby tego fraga zdobyć. Poison ląduje na ziemi i tylko Ships pozostaje przy życiu. 1 na 3. Bomba dosłownie płonie, a przeciwnicy ustawieni dookoła tego bombsite'u i Neo zamyka rundę. Może i dwa fragi, ale jeżeli chodzi o Eder, jestem przekonany, że to właśnie Filip Kubski jest na samym czele. 186 obrażeń średnio na rundę, a więc naprawdę zrobił bardzo dużo, pozostawił jeden punkt zdrowia. A na pewno chcą następną rundę rozegrać na polu, tym bardziej, że była podłożona bomba Blame z dwoma fragami na środku. A my za chwilkę będziemy mieli okazję zobaczyć, co dzieje się tuż pod oknem, tutaj gdzie na Anderze pojawiają się zawodnicy Terro, Ships i Blocker. Ten duet pozostaje na tej pozycji. Neo dokłada kolejnego fraga, no i mamy zamknięcie rundy bez żadnych strat. Innymi słowy, że po prostu będzie się budowało tą potęgę finansową. Tymczasem Estak i Merc już z pierwszymi trafieniami. W ogóle bardzo ofensywnie zagrywa Neo w tej sytuacji. Trafiony przez niego Poison. No i oczywiście te fragi wcześniej się posypały, ale ten teraz absolutnie może ustabilizować sytuację i upewnić Heroic, że to oni mają przewagę. Bomba utrzymywana przez Neo, zaraz koło niego może jeszcze pojawi się Bubble, który teraz kieruje się na rampę, no ale Neo musi dostać informację, a przynajmniej sam musi zauważyć, że przecież nikogo nie było na bombsite przez chwilę i tu może być nadejść zaskoczenie. Nic innego się teraz właśnie nie wydarzy, jak to zaskoczenie. Podbiło Windigo, całkiem niezły granat, wydawało się wyrzucony przez Neo, ale tam zatrzymali się jeszcze na ułamek sekundy terroryści. Neo próbuje ograć smoka swojego przeciwnika, jedno trafienie jest na jego koncie, ale on nie zauważył chyba, no w sumie nie miał jak namierzyć przeciwnika, który wyszedł za bombsite. Ale w sumie, jak widać, cała drużyna poradziła sobie świetnie w tej jakże Chaotycznej sytuacji, on już czeka pod drewnem. Jeszcze Merc trafiony przez Chipsa, no i gdzie w tym wszystkim jest Neo? Oczywiście w smoku, tak jak wcześniej na bombsite B, no ale tym razem zdobędzie również fragi i on zakończy tę rundę. Jedna strata zaledwie po stronie Heroic. Szukać tych następnych sytuacji, chociaż to Neo wydaje się, że jest tym graczem, który będzie miał okazję zakończenia tej rundy i nic bardziej mylnego, to właśnie on zdobywa ostatniego fraga w tym pojedynku. Wtedy zdobyli jeden punkt, ale to była taka runda na reset, no i dopiero ta końcówka okazała się dla Windigo nieco bardziej pozytywna, chociażby dlatego, że może właśnie wtedy uporali się z tymi problemami technicznymi. Tymczasem co robi Poison, co robi Chips? Czy to za chwilkę przebije Neo? Absolutnie nie, to jest runda dla Windigo, piąty punkt. No i przejmowany będzie short, tutaj jako pierwszy wchodzi Neo, ale najpierw sprawdzony będzie pokój drabinkowy. O, chociaż to zbicie akurat Wentów może da jakieś informacje, ale Neo da coś o wiele cenniejszego. Dwa fragi przy wejściu do bombsite B. No i to jest opanowany bombsite. Był moment krytyczny, był ten moment, kiedy spodziewaliśmy się, że Heroic może mieć rzeczywiście następne rundy ciężkie, a tutaj absolutnie nie. On ma bardzo przybliżony ADR do Freiberga, więc wydaje się rzeczywiście, że fragów ma mniej. Łatwo jest zerknąć i powiedzieć, mało strzela, ale no Freiberg tak naprawdę, jeżeli chodzi o samoobrażenia, jest dosyć blisko. Tymczasem Chips z augiem, no on wie, że musi zrobić w tej rundzie bardzo dużo, bo jako jedyny dysponuje takim dobrym karabinem. W sumie jeszcze był Poison, który mógł walczyć ze snajperką, ale tymczasem bloker podchodzi od Andera, trafiony przez niego zostaje Estak. No i tylko we trzech pozostają zawodnicy Heroic. To może być jeszcze problem. Neo ze snajperką, no tego dawno nie widzieliśmy na pewno grającego AWP. Mi się przypominałem jeszcze pierwsze dni czwartego? Nie, przepraszam, piątego sezonu ECS-a, kiedy złapał za skauta, kiedy naprawdę wielu takich fajnych fragów, wiele fajnych fragów mogliśmy od niego oglądać ze scoutem. No ale ogólnie, jeżeli chodzi w ogóle o Neo i AWP, no to myślę, że dużo, dużo czasu nie mieliśmy okazji podziwiać tej gry. No i czas ucieka. A Heroic traci zawodników. Bez Blame'a teraz pozostaje tylko Neo i Freiberg. No i Neo na łoku. Tak naprawdę podchodzi tutaj jeszcze wcelowany na zoomie, więc tak aby nie wydać z siebie żadnego dźwięku, ale teraz to już jest niemożliwe. Jeżeli chce jeszcze walczyć ze snajperką, to musi wykorzystać to przybliżenie na dobrą sprawę. To, co Neo i Freiberg w tej sytuacji zrobili, nie miało już zbyt dużego wpływu na grę.